To cześć. Witam Was właściwie w moim nowym studiu garażowym. Zrobiłem sobie takie. To jest taki pierwszy film z takim testowym oświetleniem. To znaczy tak. Ja mam tutaj takie lampy stare, fotograficzne. Tu mam u góry też taką doświetlaną lampę niby fotograficzną, tylko że tam jest jakaś zwykła żarówka. Okej, na razie to testuję, może to się sprawdzi. Mam też nowe okulary, no ale właśnie w tych światłach to mi tak trochę jest niewygodnie, bo tam coś mi się rozmazuje. Jest prąd i są nowe rzeczy. Z racji tego, że jak mam prąd, to już tu mogę tak fajnie nagrywać. Dzisiaj Wam pokażę to, ale zanim Wam to pokażę, to odpakuję dwie paczki, które mam tutaj na działkę, bo jest rozwój. To znaczy, to są takie dwie rzeczy. Najpierw zacznę od żywności, to znaczy żywność. To nie jest żywność, ale to jest kuchenka indukcyjna. Specjalnie odebrałem ją wczoraj i tą drugą paczkę też. <clears throat> To zrobimy taki unboxing. Ale tutaj Wam nic nie będę opowiadał, bo <laughs> po prostu ja to kupiłem przez Ale Drogo. Słuchajcie. Pierwsze odpakowanie. To jest takie coś. To Wam tylko pokażę. Zanim Wam pokażę rzecz, o której chciałem mówić, bo jest fajna. Ojej, dobra. To jest kuchenka indukcyjna. A tak wygląda Esperanza, Esperanza, Esperanza. Jest zafoliowana. Dobra. Przetniemy tą folię. Ale słaba ta folia jest taka, nie wiem, jakby chińska. Od razu Wam się tu pochwalę, że oprócz tego, że mam światło, bo nawet mówiłem ostatnio, że jadę po farelkę, a okazało się, że jak jechałem po farelkę, to zgadałem się z bracikiem i <laughs> dostałem farelkę za darmo. I dogrzewam się i tak, jak przyjechałem, było tu 5,9 stopnia Celsjusza, a teraz jest 12,2 o 9:40, to jest chyba około 12. Dobra, nieważne. Testy ciepłości będziemy robić kiedy indziej. Kuchenka wygląda fajnie. 100 zł. A to też gdzieś tam nagram później, jak to wygląda. <laughs> Dobra, bo jeszcze mi spadnie i Będę miał po kuchence, to wiecie, to jest troszeczkę szkło. Mam też tutaj taki podgląd z kamerki, że mogę sobie wszystko fajnie widzieć jak ten. Teraz mam pełną profeskę. Będzie szybko. To jest kolejna rzecz. Też dla mnie to jest ciekawe, bo ja postanowiłem to... O, to jest router z funkcją LTE. Tutaj na działkę, żeby mieć internet, jakąś kamerę, coś tam, coś tam. To jest chyba nawet używane. Tak, jest używane. To też będzie osobny film. To jest akurat z T-Mobile, ale to z tego co wiem działa na wszystkich sieciach. Dlaczego kupiłem? Bo tutaj w tym garażu praktycznie to działa klatka Faradaya, praktycznie odcina zasięg, no i przyda się internet do kamery, do czegoś. I dlatego tu szukałem czegoś, żeby miało zewnętrzną antenę. No to chyba to jest zewnętrzna antena. Za to dałem 235 zł, jest zasilacz. Jak to się uruchamia, nie mam zielonego pojęcia, ale fajnie wygląda. Słuchajcie, ma oprócz tego, że jest routerem, ma właśnie wyjścia na cztery sieci takie LAN. Ma wyjścia na jakieś telefony, że tu można zrobić sobie telefon taki internetowy. I jeszcze ma wyjście na USB, nie wiem, czy można tu zrobić jakiś do plików, coś takiego. Oj, tu jest jakaś klapka. A do czego ta klapka jest? Słuchajcie. Aha! To jest fajne, bo okazuje się, że tu jest wejście na baterię. Nawet nie wiedziałem, tylko muszę sobie... No chyba to jest na baterię. No tak, wygląda na baterię. Czyli teoretycznie można by to wziąć do samochodu czy gdzieś i albo nie wiem, no gdzieś do torby i sobie robić internet gdzieś tam, <laughs> no nie wiem dlaczego, no ale jest chyba taka funkcja. Dobra, nie gadam za dużo o tym, bo film ma być krótki, taki pierwszy testowy. To będzie na później, odkładam tutaj, żeby nie było widać kuchenkę. Tutaj, ja wam dzisiaj przetestuję, dobra.
Film będzie o tym. O tym. To jest Portable Start Jump Starter, czyli taki powerbank do odpalania samochodu. To znaczy inaczej, to jest powerbank z funkcją odpalania samochodu. Ja tutaj mam jeszcze taką funkcję, sobie zrobiłem kamerkę od góry, bo ludzie narzekali tam, że nie pokazuję czegoś, to dzisiaj wam wszystko dokładnie pokażę od góry, tylko sobie to ustawię i wszystko wam... To może inaczej, nie, jeszcze zanim wam pokażę od góry, dlaczego to kupiłem. Miałem problemy z samochodem. Znaczy problem był taki okres, że taki był mróz, chyba tam 11 stopni i ja już mam akumulator trochę stary i okazało się, że jeden dzień był taki właśnie, no że już mi nie kręcił. I próbowaliśmy odpalić mojego Passata z kumplem na kablach, nie szło, nie szło. I szedł sąsiad taki spoko. I on mówi, co, to odpalamy? Ale nie wiedziałem, o co mu chodzi. No odpalamy, no ale trochę jest problem. Dobra, on poszedł do samochodu i przyniósł mniejszy od tego powerbank takiej firmy Besus, to jakiś tam chiński, to niby to jest taka dobra firma. Podpiął temu powerbanka, pyk, pyk, samochód odpalił. Byłem w szoku po prostu, bo zawsze tak nie bardzo wierzyłem, że te urządzenia działają. Ja byłem ostatnio na nartach i to urządzenie uratowało mi życie już 3 razy właściwie, bo na tych nartach też tam było zimno, no też mi ten samochód nie zakręcił. No już tak się pochwalę, że też już mam, już jak przyjechałem z tych nart, to od razu kupiłem akumulator nowy. To wam o tym akumulatorze opowiem później. I z tego urządzenia od razu wam powiem, że jestem bardzo zadowolony i cieszę się, i w ogóle nie żałuję tego. Aha, jeszcze fajna rzecz, bo ja to kupowałem niby na Allegro, nawet nie dopatrzyłem. Myślałem, że to jest jakiś z Polski, ale to szło z Chin. Na szczęście przyszło przed tymi nartami i to mnie uratowało. I słuchajcie, ja kupiłem to za jakieś 238 chyba, albo 240 zł. Teraz na tej samej akcji, znaczy teraz, jak ostatnio patrzyłem, to już to kosztuje chyba 320. A ludzie jak gdyby z Polski, sprzedawcy sprzedają to od 500 zł w górę. No widzicie. <laughs> Ale to nie jest tak, że ja kupowałem specjalnie z Chin, bo po prostu ja tam nie popatrzyłem, że to idzie z Chin. No, ale dobra. Jestem z tego bardzo zadowolony, no, bo to się sprawdziło i tu od razu wam powiem, że to jest model YR800.
On ma 23 800 mAh, w watach, bo to jest bardziej prawdziwy, 88 Wh, a tam jakiś tam przecinek, dobra, nie będę czytał. 88 Wh. Dobra. No i wam pokażę jeszcze od góry, jakie to ma funkcję. To będę tak fajnie rozpakowywał. Dobrze, to mamy naszą paczuszkę. To było jeszcze zapakowane, nie, folię normalnie w paczce, ale tak to przyszło. W takim opakowaniu. Znaczy ja to już używałem, no to tak, to taki pseudo unboxing będzie. Ale pokażę wam dokładnie, jak to wygląda. Jest fajny pokrowiec. Fajny pokrowiec, naprawdę solidny. No i trochę miejsca to zajmuje, ale spoko. Czyli jest też taka rączka, że to można gdzieś zawiesić. Tak. I od razu wam powiem tak, że to jest, o, to tak przyszło. Instrukcja. Chyba tam nawet nie ma polskiego języka. Nie, nie ma. English, Deutsch, Francis, Italiano, Español i chyba China. Dobra. Jest taki woreczek i tak. Urządzenie wygląda tak. Tu już mam to. Tutaj jest funkcja do ładowania telefonu, znaczy bezprzewodowa, że możecie sobie położyć telefon. <laughs> Jest kompas, nie wiem po co. Ale to wcale nie jest głupie, bo to możecie sobie wziąć w góry do plecaka. Tu jest taka, to jest chyba aluminium albo jakiś metal do rozbijania szyb, albo może jakiegoś niedźwiedzia możecie tam ubić tym. Rzeczywiście jakby tak mocno trzymać, to możecie się tam może przed jakimś niedźwiedziem uchronić, no nie wiem. Dobrze. Jest podładowane do 100%. I tak. Tu są trzy wyjścia. Jedno jest szybkie ładowanie, jedno jest zwykłe. I tu jest do ładowania USB-C. Od razu Wam powiem, jaka jest wada tutaj, bo to urządzenie jest fajne, ale też złącze USB-C jest zbyt blisko tej krawędzi i jak są jakieś takie grubsze wtyczki, to tak trochę tutaj to chyba haczy. Ja sobie to po prostu to podetnę moim nowym tajnym narzędziem. Jest też latarka, ona tak świeci na biało. Jak się przełączy, to miga. Jak się przełączy, to miga jakoś inaczej. Jeszcze tam SOS. I ma coś takiego. O, to taka jakby policja, nie wiem, o co chodzi. Dobra, tutaj macie wszystkie parametry. Jak to wygląda, może tak pokażę. Dobra. I teraz tak, tu jest druga część.
Bo z tego, co tam gdzieś doczytałem, to ten zestaw może odpalić większe, znaczy silniki tam chyba do 4 litrów nawet, czy coś takiego, ale nie wypowiadam się. Na pewno powiem wam tak, te kable są nawet całkiem solidne, miedziane tutaj są nawet końcówki i zobaczcie tutaj ten system elektroniczny, który tam się łączy z tym powerbankiem, tam jest jakiś przekaźnik, to jest dosyć duże, na przykład w tym Besusie to tam sąsiad to miał mniejsze. No i po prostu tu jest takie specjalne złącze. Jak to się wkłada? Aha, tak. O, zobaczcie. Teraz to miga. Jak podłączycie do akumulatora, to się musi przełączyć na zieloną ten i wtedy możecie odpalać. Ale ja wam powiem szczerze tak, że jak pierwszy raz odpalałem, to jakiś tam było zero, zero kontaktu, nie wiedziałem, o co chodzi. I to też zależy od samochodu. Chyba trzeba najpierw po prostu włączyć chyba zapłon albo jakoś tak, żeby on się jak gdyby skomunikował z samochodem i żeby puścił napięcie. I wtedy jak się to już będzie dobrze, ja po prostu musiałem drugi raz podłączyć klemę i mi od razu odpalił, po prostu kręcił jak normalnie szalony. Tutaj na tych stykach grubych, tak wam powiem, już nie pamiętam, ja to nawet mam miernik. Dobra, to wam pokażę. Ale dobra, zanim wam pokażę, to jest jeszcze taka przejściówka, że możecie podłączyć tutaj coś na wtyczkę od zapalniczki samochodowej i jest kabelek. Ja nawet go nie używałem, tego kabelka do ładowania. Z tego co wiem, to ten produkt to jest firmy Yaber, ale on podobnie wygląda jak jakiś tam Utraj, tylko że ten Utraj ma jakoś chyba, to ma tu z przodu wyprowadzone. Ale przypuszczam, że to elektronika i wszystko jest takie same, tylko tam powiedzmy nazwa, cena i tak dalej. Dobrze, zobaczymy, ile tu jest, ile jest volt na tym wyjściu. Od razu wam powiem, że nie próbujcie odpalać samochodu bez akumulatora, szczególnie jakichś nowoczesnych, bo tam widziałem jakieś rosyjskie, to tam możecie sobie odpalić, ale możecie uszkodzić elektronikę, czyli zawsze, zawsze, żeby tego używać przez akumulator. I zobaczcie, tutaj jak jest w pełni naładowane, o, nawet może tak lepiej pokażę.
Jest no 16,5 V prawie, 16,48. Czyli moim zdaniem to nie za bardzo nadaje się też na przykład jak wymieniacie akumulator do podtrzymania napięcia, bo te napięcie jest dosyć wysokie tutaj. I tak samo ja się zastanawiam, ale przypuszczam, te urządzenia powinny mieć jakąś tolerancję, takie na wtyczkę. To znaczy chodzi mi o lodówkę turystyczną, bo mam taką koncepcję, że może jakbym miał lodówkę turystyczną kompresorową, czy z tego by się ją dało zasilić tam awaryjnie jakoś. I czy się nie zepsuje, nie? Ale raczej chyba nie, bo te 16 V to pewnie jak ona się tam uruchomi, to spadnie. No, ale to żebyście wiedzieli, że tutaj nie ma takiego napięcia. Ono jest dosyć wysokie. Ja przypuszczam, że całą robotę, jeżeli chodzi o odpalania samochodu, to tu robi ten zestaw elektroniczny, który tam on zabezpiecza to, żeby po prostu wam się nic nie stało w samochodzie. I to jest tak, że jak odpalicie, to trzeba też szybko od razu to odłączyć, żeby tam nie ten. Ale powiem tak, ja mojego Passata, to jest 2-litrowy diesel, 3 razy już odpaliłem i spoko. Nic się nie działo. I jest to nawet też fajne, bo chociaż te kabelki są dosyć, no ale ja rozumiem, że one są krótkie, bo wiecie, no oszczędności i tak dalej, ale też jakby były dłuższe, to zawsze tam są jakieś straty energii, czyli to jest i wada, i zaleta jednocześnie. I powiem wam tak, że ja to sobie teraz mam nowy akumulator, jeszcze mam to. Powiedzmy, ja to będę, jeżeli tam nie będę miał przygód, to ja to będę używał jako taki duży powerbank do zasilania jakichś tam turystycznych rzeczy. Ale ogólnie to wożę sobie to w samochodzie. No, czasami można komuś też pomóc, nie? Jakby tam komuś... Dobra, nie pakuję tego. Jakby ktoś chciał, no, jakby miał problem z odpaleniem, to mogę pomóc i tam powiedzieć, dobra, odpalam, ale piwko, nie? <laughs> Dobra. No to tak. Podsumowując, urządzenie fajne, jestem zadowolony. Aha, jeszcze takie coś, jakie kupiłem. Ono było naładowane chyba 85% i już nie pamiętam, ale do 100% to chyba się ładowało przez szybkie USB-C, w sensie przez ładowarkę tą o większej mocy, chyba jakieś 2 godziny do 100%. A te odpalenie silnika to praktycznie jak odpaliłem, to nawet pokazywało mi 100%, ale ja przypuszczam, że tam ten wyświetlacz trochę przekłamuje. Coś tam spadło, ale niedużo, niedużo, naprawdę.
On jest fajny, bo on ma praktycznie dwa razy większą pojemność niż ten Besus. A ten Besus odpalił też mojego diesla, czyli to wiecie, to nawet ja przypuszczam, że jakieś większe silniki powinno dać radę odpalić, ale musiałbym tam doczytać jakie, bo to tam nie wiem. No nie wiem, bo tak naprawdę wiecie, tam ludzie mogą pisać, ale to trzeba sprawdzić doświadczalnie, nie? Czyli po prostu wziąć jakiś samochód. Może inaczej. Najlepiej to właśnie takie testy to na jakichś starych samochodach, bo te nowoczesne samochody to nawet diesle to one tam lekko się kręcą, ale bardziej właśnie jakieś starsze tam właśnie jakieś TDI, T1.9 czy tam jakieś bez turbo, no to można by to przetestować i zobaczyć. Dobra, no to tyle na temat urządzenia. No, to polecam i spoko, pozdrawiam. Hej.